Marto, Janku, witam Was w Double Trouble. Przed Wami dwie rundy. Pytania od serca, które znajdziecie właśnie w tym pudełku przed Wami, oraz test zgodności. Nie martwcie się o to, jak Wam pójdzie, bo miłość zawsze wygrywa, a my tu spotykamy się właśnie ze względu na nią.
O nie.
Powodzenia!
Hope so.
Dziękujemy bardzo. No, zgodność, no ciekawa jestem, jak to będzie. To co, zaczynam od tego, tak?
Ladies first, bardzo proszę.
Dobra. Yy...
A tak po jednym?
Po jednym. Ja czytam, czy obojętnie?
Obojętnie i możecie odpowiadać razem albo jedna osoba też obojętnie.
To, ale to poczekaj, schowaj swoje jeszcze.
I nie otworzyłem jeszcze.
No dobrze. Najważniejszy moment w waszej dotychczasowej historii miłości to... He, najważniejszy moment.
Ja uważam, że spotkanie, bo bez tego by...
Spotkanie. Też o tym pomyślałam.
No, git.
Ale które? Pierwsze, drugie? <laughs>
Pierwszego nie pamiętam, więc może to drugie.
Tak, Janciuś nie pamięta mojego pierwszego spotkania, kochani. Tak mu zapadłam w pamięć. Musiałam być bardzo charakterystyczną osobą, skoro ja go zapamiętałam bardzo dobrze.
Twoją kuzynkę pamiętałem, ale ciebie nie.
Tak, pamiętam moją kuzynkę, mnie nie zapamiętał z naszego pierwszego spotkania.
Magda, pozdrawiamy.
I ja go dodałam na portalu takim społecznościowym jednym, który już nie istnieje, bo my jesteśmy naprawdę dinozaurami.
Nie wiem, czy najstarsi widzowie pamiętają Grono Net.
Tak, i na gronie ja go dodałam, bo...
Ale ty, nie, ty mnie zaprosiłaś, a ja ciebie dodałem. Poczekajmy, bo to tak, tak wygląda.
Tak, właśnie, ja cię, tak, ja cię zaprosiłam.
Tak, yy, a po co ja ciebie dodałem? Przejrzałem zdjęcia, stwierdziłem, niebrzydka, nie będzie, będzie denerwować byłe.
No właśnie.
I przyjąłem cię do, do, do znajomych, tak?
I jak się spotkaliśmy po dwóch miesiącach od tego pierwszego spotkania?
O nie, po dwóch. Dłużej czekałem. Jezu, ile ja się naczekałem.
No naczekałeś, no na pewno.
Ja się tak bardzo chciałem, to było tyle wypitych piw, piw w tym pubie, żeby cię tam wreszcie spotkać i jak wreszcie... Nie, serio, bo to było, wiesz, od lutego czy od marca, a dopiero cię w październiku spotkałem.
Naprawdę to tak długo trwało?
To tak długo trwało, moja wątroba jest ci wdzięczna do dziś. I, i słuchajcie, e, i e, jak ją spotkałem, a ja generalnie, e, jak to się mówi, średni byłem z gadki, nie byłem jakoś tak wyjątkowo wysportowany w zagadywaniu dziewczyn, to, to stwierdziłem, że nie mogę tego przegapić i od razu do ciebie podbiłem. No i już tak się potoczyło. I jeszcze tego dnia e, objąłem cię i kumplowi, który też przyszedł, powiedziałem, patrz, to będzie moja, to jest moja nowa dziewczyna. <laughs>
Tak, i y, jeszcze t- taka ważna informacja. Ja się od razu dowiedziałam o tym, że dodał mnie do znajomych właśnie po to, żeby wkurzać byłe. To był jednym z pierwszych tekstów, które słyszałam. O, cześć, ja mam cię na, na gronie. Ja mówię, no tak, przecież się poznaliśmy, przecież przegadaliśmy pół wieczoru razem. No, ja tego nie pamiętam, ale zaprosiłaś mnie, stwierdziłam, że masz spoko zdjęcia, będziesz wkurzała byłe. Tak się zaczęła nasza romantyczna historia.
Ja musicie wiedzieć, jakie miałem zdjęcia.
Ładne miałam. Cicho, nie, już nie opowiadaj tego.
Ładnie.
Koniec.
Papieroskiem! To były takie czasy, teraz by fajka nie wzięła do zębów. Ale wtedy miała z papieroskiem, była taka, taka, taka dorosła i taka ważna.
Co ważne, nie paliłam nigdy, ale zdjęcia z papierosem, tak samo jak zdjęcia na torach kiedyś, umówmy się, każdy musiał mieć.
No. Tak, tak.
Twoje pytanie.
Moje pytanie, dobrze. Dlaczego wzięliście aż dwa śluby i jak te śluby wyglądały? O, to było świetne, to było cudowne.
Yy, żeby wziąć ślub, to trzeba się najpierw zaręczyć. I yy, moja małżonka miała bardzo duże ciśnienie na to, żeby się zaręczyć. Bardzo chciała się zaręczyć. E, I wymusiła po jednej z imprez, kiedy ja byłem niewyspany, zmęczony i myślę, że nie do końca trzeźwy, wymusiła na mnie, że mam się zaręczyć.
Ja po prostu nie chciałam tracić czasu.
No więc ja się powiedziałem, dobrze, wyjdziesz za mnie, a ona chwyciła za telefon, wybrała numer do mamy i mówi, mamo, mamo, zaręczył się. E, no więc to już było odhaczone, więc wiadomo było, że jak się zaręczyliśmy, to za jakiś czas wypadałoby wziąć ślub.
Tak było.
E, I po niecałych dwóch latach od zaręczyn spotkaliśmy się przypadkowo z naszymi znajomymi, którzy byli zaręczeni bardzo długo.
To było szybciej, kochanie.
To było szybciej?
To było dużo szybciej, to był ten sam rok, kochani. No jakby zegar biologiczny tyka, to nie może tak dwa lata bym czekała.
Aha.
Mhm, na pewno. To było tak, że my się spotkaliśmy ze, z naszymi znajomymi, słuchajcie, pod koniec jakoś tam, e, chyba października, bo to dosyć istotne w, w tych datach. I oni nam powie-, oni, dzięki nim się poznaliśmy w sumie. I oni nam powiedzieli, słuchajcie, my się rozstaliśmy, przyjaźnimy się dalej, ale mamy dla was radę, nie przechodźcie tego związku. Jeżeli macie potrzebę, e, pójść dalej, czyli wziąć ślub albo nie wiem, c-, c-, albo się rozstać, to zróbcie to teraz, bo my jesteśmy ze sobą czternaście lat, przyjaźnimy się, ale między nami już nie ma chemii. I to dla, na nas tak zrobiło wrażenie, bo oni byli dla nas wzorem takiej pary, że stwierdziliśmy, dobra, bierzemy ślub.
Mhm.
A później zajrzeliśmy do portfela i okazało się, że hajsu brak. No więc stwierdziliśmy, że albo robimy to tak, że nie zapraszamy nikogo, e, byliśmy sami i świadkowie i pani w urzędzie, albo nie robimy tego wcale, no bo n-, po prostu nie mieliśmy hajsu w tamtym momencie.
Albo nie robimy tego wcale.
Dość powiedzieć, że obrączki, które sobie kupiliśmy, to były, e, obrączki tytanowe, były najtańsze.
Tak. Bo takie były najtańsze, bo generalnie jest tak, że obrączka za to, że się nazywa obrączką, już jest droga. E, I pamiętam, że my nie mieliśmy na obrączki więcej niż tam pięćset chyba złotych na obie i tylko tytanowe były w tej cenie.
Tak.
E, więc kupiliśmy sobie tytanowe obrączki. E, też niełatwo jest wziąć ślub, bo tutaj w Warszawie w tamtym czasie urzędy stanu cywilnego były dosyć mocno obładowane i w związku z powyższym nie braliśmy ślubu w Warszawie, bo zależało nam na czasie i zależało nam na dacie, bo chcieliśmy e, wziąć ślub e, no, w okolicy daty urodzin e, Marty.
No właśnie. Mhm.
Marta ma urodziny ósmego grudnia, my ślub wzięliśmy dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. A dobry, już mam tu gdzieś zanotowane <laughs> na obrączce.
Dobry w daty. No tak, mamy na obrączce napisane.
I słuchajcie, teraz już mamy złote, więc to, to nie są te same oczywiście, ale e, i okazało się, że jedyne wolne miejsce w tej dacie jest, słuchajcie, w Pruszkowie, a ponieważ ja byłem chrzczony w Pruszkowie, e, a w zasadzie dokładnie to w Tworkach, e, a niektórzy pewnie wiedzą, co się w Tworkach znajduje, e, to stwierdziłem, że to będzie, to będzie bardzo fajna kontynuacja tej rodzinnej historii.
Szpital psychiatryczny.
Tam zresztą jest Urząd Stanu Cywilnego pięknie położony w parku. E, Wzięliśmy ślub mm, w tym Urzędzie Stanu Cywilnego. E, Było dosyć śmiesznie, bo pani, która nam udzielała, mm, mówiła: witam wszystkich państwa, a na sali siedziało pięć osób, to znaczy nas, nasza dwójka, dwójka świadków i jeszcze jedna nasza koleżanka.
I teraz wchodzę ja.
Cała na biało.
Cała na biało.
Wtedy na fioletowo, no właściwie fuksjowo.
Y, na różo-, na fuksjowo uszyłam sobie u krawcowej sukienkę z wielką kokardą na plecach, żeby był też element modowy, uwaga. Pani krawcowa była zdegustowana, że na własny ślub szyje sukienkę przed kolanką. Tak było.
I z czarnym suwakiem z tyłu.
I z czarnym suwakiem odkrytym, takim kurtkowym. No jak to można? Sama sobie zaprojektowałam tę sukienkę, do dzisiaj ją mam. No i później poszliśmy na kolację pod Złotymi Łukami, żeby jeszcze było bardziej w naszym stylu.
Do restauracji innej niż wszystkie.
To jest restauracja innej niż wszystkie. Zaprosi-, y, y, nasz...
Świadek poszedł zamówić, zapytał, czy jest zestaw dla nowożeńców.
Tak.
Jestem dotknięty tym, bo do teraz nie mają. Wczoraj byliśmy z dziećmi i jedliśmy zestaw z Minecrafta, a zestawu dla nowożeńców cały czas nie ma.
I nie mają. Nie ma.
Eee, I potem pojechaliśmy na imprezę urodzinową Marty do y, naszego y, ulubionego miejsca, klubu. I wszyscy, którzy przychodzili, mm, na urodziny przychodzili, a my wszystkim pokazywaliśmy y, akt małżeństwa.
Przychodzili na moją urodziny, bo nikt nie wiedział zupełnie.
I ci wszyscy ludzie od razu biegli i kupowali dla wszystkich kolejkę. Więc impreza trwała długo, była fantastyczna.
I teraz uwaga, to jest, kochani, patent, jak zrobić ślub za darmo. W sensie imprezę za darmo, bo my nie zapłaciliśmy za to ani grosza.
Tak. Ale na tym ślubie poznali się inni nasi znajomi, którzy też do teraz są małżeństwem i mają też zresztą dwóch synów.
<laughs> Tak, tak.
Pozdrawiamy.
Y, a później był drugi ślub, no bo tak, pojechaliśmy następnego dnia do moich rodziców, bo oni też o niczym nie wiedzieli, tak już long story short. Y, było nerwowo trochę, y, mój tata był wtedy jeszcze w tamtym czasie myśliwym, poszedł na górę, tam miał broń, jak się dowiedział, no trochę było nerwówki, nie? Troszeczkę było, troszeczkę było. Natomiast, ym, bardzo ładnie to przyjęli, ale oni to przyjęli...
On z reguły na polowaniach zostawał królem pudlarzy, bo nie był w stanie wcelować bardzo często.
Tak. Ale ty byłeś blisko.
Ale szybko uciekam. Więc...
No ja nie widziałam nigdy, żebyś ty szybko uciekał.
Albo nie musiałem.
Nie widziałam nigdy. No więc, y, finalnie stanęło na tym, że moi rodzice i tak s-, jakby łagodnie na to zareagowali, bo wiedzieli, że i tak zrobimy wielkie, y, wiejskie wesele.
Moja kochana teściowa od razu powiedziała, moja kochana teściowa od razu powiedziała, że ma drugiego synka, a tata potrzebował jednak yy, dwudziestu czterech godzin, żeby to przetrawić.
Trochę czasu. Tak.
<clears throat> My mężczyźni potrzebujemy czasami czasu.
No i później był drugi ślub, który był taki w sumie bardzo, mm, już w taki ślubny polski, czyli weselicho na wsi, z kurem weselnym, z, e, obrządkiem, y, oczepin. Ja miałam ludową suknię i w sumie wiecie co, z perspektywy czasu?
Wnosiłem pannę młodą do sali weselnej.
Tak. Do dziś boli cię ple-,
Lędźwia do, do dziś mnie bolą. E, co więcej?
Y, ale było fajnie, wiecie, bo to dla nas już nie było takiej różnicy wtedy.
Nie no, luzik był.
Mam jakiś paproszek ciągle tutaj.
Twój tata... Słucham?
Mam jakiś tu paproszek, przepraszam.
E, <clears throat> no, twój tata y, wprowadzał ciebie do kościoła. Ja podszedłem, żeby z rąk taty y, y, przejąć twoją dłoń, a, y, a tata Marty powiedział: weź, co i tak już sobie <laughs> wcześniej sam wziąłeś.
Tak było.
No, więc tak to wyglądało. Ale fajne były te dwa śluby. No i były dwa, nie jeden.
Opiszcie swoją relację za pomocą trz-, tylko trzech słów.
Myślałem, że emotikonek.
Ja mogę pierwsza?
E,
Bo później mi ukradniesz słowa. Ty masz więcej do powiedzenia zawsze.
no.
Powiedziałabym tak, przyjaźń. Poczu-
Miłość na pierwszym miejscu!
Ja, dlaczego ja o tym nie pomyślałam, że miłość?
Bo ja pomyślałem.
To ty powiesz miłość. Ja powiem przyjaźń, powiem poczucie humoru and great sex.
<clears throat> Wiem, że mamy dwójkę dzieci, ale nadal wstydzę się rozmawiać o tym przy twoich rodzicach. E, opiszcie swoją za pomocą tylko trzech słów. Ja bym powiedział e,
No powiedz o miłość już, niech będzie.
no, miłość, myślę, że przyjaźń i hmm, wsparcie. O, to, tego bym użył. Seks jasne, super, tylko wiesz, to jest trochę jak syty głodnego nie zrozumie. Jak jesteś głodna, to byś chciała y, bardzo zjeść, a z seksem jest tak, że jak jest okej, tak jak u nas,
Mhm. To ja powinnam wykonać ten gest.
to, to ten, to, mm, <clears throat> to, to wiecie, to, to się o tym aż tak bardzo nie myśli, ale myślę, że wsparcie, dlatego że naprawdę y, od lat razem się wspieramy i y, to jest niesamowita moc.
Ja się napiję.
A sporo już się rzeczy w naszym życiu wydarzyło i one nie zawsze były wesołe i, i, i sympatyczne, a za każdym razem przechodzimy te wszystkie y, burze, zawirowania wspólnie.
To raz.
I, y, I chyba jesteśmy w tym wszystkim nie tylko dojrzalsi, ale też mocniejsi. To jest fajne.
No.
Więc ja bym powiedział, że wsparcie. Tak. Tak, ale jest też dużo, bardzo dużo poczucia humoru i to jest często takie poczucie humoru, że nie wszyscy, nie wszyscy by zrozumieli.
Mhm, to jest wspaniałe. Które nas ratuje z opresji. Tak, my mamy takie szu- y, jak- szuwarowe, chciałam powiedzieć. To nie jest szuwarowe, koszarowe. O, szuwarowe!
Koszarowe, szuwarowe, ale szuwa, szuwarowe też jest.
Ono też jest szuwarowe.
Oboje byliśmy wychowywani pod kamieniem, jedliśmy gruz i mieszkaliśmy w siedmioro w jeziorze.
Tak, y, twoja kolej.
Tak, tak. Ja? Dobra, dawaj.
No dawaj.
Wszystkie boomerskie teksty już prawie powiedzieliśmy.
Poczekaj, bo ja mam ciągle.
Do kogo bardziej podobni są wasi synowie? Do Marty czy do Janka? Są wymieszani.
Tak.
Są wymieszani. Eee, są bardzo wymieszani, ale to jest też kwestia taka, że my jesteśmy wymieszani. To znaczy y, ja jestem miksem moich rodziców, Marta jest miksem e, e, teściów, jej rodziców i wiecie co, my w ogóle mm, też chyba jesteśmy trochę do siebie podobni, bo jak szukaliśmy sali weselnej na drugi ślub, to pojechaliśmy do Wilczego Szańca, bo stwierdziliśmy, że w tych bunkrach można byłoby fajnie zrobić. <clears throat> To, to, to może nasi znajomi nie rozwalą. Nie, nie. Pojechaliśmy do Gierłoży, bo tam była jedna z sal weselnych. I właścicielka jak usiadła ze mną, z Martą i z Marty rodzicami, to zapytała, które z dzieci jest ich, bo jesteśmy tak podobni wszyscy, że trudno jest rozpoznać.
Mhm.
I nasze dzieci są wymiksowane.
Jeżeli chodzi o kwestie wizualne, to mm, zdania są podzielone. Niektórzy mówią, że Mietek to jest Janek, że ja to jestem Zyzio, czy Zyzio to jestem ja. Natomiast jeżeli chodzi o charaktery, to Mietek jest sto procent ja, czyli emocje, czyli wrażliwość, czyli jak to się mówi, oczy w mokrym miejscu.
E, czyli emocjonalność, czyli dawanie z siebie wszystkiego, bycie takim osobą bardzo uczynną, dobrą, czasami za dobrą, czasami ludzie to wykorzystują i to widzę, wiecie, tak ciężko się to ogląda w kontekście własnego dziecka, bo jak się jest samemu wykorzystywanym, to to jest easy, znaczy to jest do przełknięcia, ale jak się widzi, że tak wykorzystuje ktoś dobroć twojego dziecka, to to jest trudne. Natomiast Zygmunt jest czołgiem emocjonalnym, jest bardzo pewny siebie, czego mi zawsze brakowało, a Janek od zawsze był pewny siebie. No więc myślę, że to jest piękne, że są tak wymieszani.
Ale ja mimo wszystko nie sprawiam aż takich problemów jak on.
No, taj, ale to jest, to jest na inny odcinek, słuchajcie.
<laughs> My mamy oboje zdiagnozowane A D H D i niestety ten miks już się u dzieci tak skumulował, że to już jest po prostu, słuchajcie, fuzja jądrowa.
Mhm. Jak brzmi wasza definicja prawdziwej miłości? O, to ja mogę powiedzieć pierwsza. Takie słowa, które kiedyś usłyszałam od mojego profesora na studiach, że, że w związku nigdy nie ma równowagi. Zawsze ktoś jest y, górą w związku. To znaczy zawsze jedna strona jest na przykład bardziej zależna od drugiej.
A miłość polega na tym, bo to trzeba jeszcze dodać.
No właśnie, zaraz powiem o tym.
No.
Dziękuję ci, kochanie, bo ty wiesz, co ja chcę powiedzieć. To jest cudowne.
No już taką kropeczkę postawiłaś, wiesz, wirtualną.
Nie, chodzi mi o to, że chodzi mi o to, że po prostu nigdy w związku nie ma równowagi. Chcielibyśmy te, tej równowagi, ale nigdy w tym związku nie ma równowagi. Zawsze ktoś jest zależny. Czy kwestie zawodowe są bardziej zależne? Jak zostajemy jako mamy w domu, no to wypadamy z tego rynku pracy i na przykład jesteśmy wtedy bardziej finansowo zależne od, od drugiej strony. Czy na przykład zależne emocjonalnie, czyli nam bardziej zależy w danym momencie, a w, za chwilę będzie tak, że to drugiej stronie będzie na nas bardziej zależało z różnych powodów. I my czujemy to, kiedy jesteśmy tą górą w związku. To się po prostu czuje. Jakby kluczem miłości i przetrwania tego wszystkiego, a my mamy szesnastoletni staż za so- na, na, na barkach <laughs> za sobą, jest to, że kiedy jesteś na tej górze, to nie wykorzystujesz tej przewagi.
Zaraz siedemnastoletni.
To jest, mam wrażenie, to jest kluczowe w kontekście przetrwania tej relacji, bo w momencie, kiedy jesteśmy tą górą, czujemy się super fajni, w ogóle, że teraz jest nasz czas, to fajnie było odczepić te wagoniki, które są takie, nie wiem, czasami trudne, czasami ciężkie, czasami ściągające na ziemię, tylko to się odwróci, bo zawsze życie jest przewrotne i to jakby jesteśmy czasami na góry, na górze, czasami na dole. I myślę, że definicją dla mnie miłości jest to, żeby w momencie, kiedy widzimy przewagę nad tą drugą stroną, czy jej jakąś niemoc, to żeby tego nie wykorzystywać, bo to jest ukochana osoba i przecież nie chcemy dla niej źle. Dodasz coś?
A przypomnisz pytanie?
Tak.
<laughs> Pokaż.
Skleroza, co?
No nie.
Janek jest ode mnie dwa lata starszy. Widać to, prawda?
Jak to w tym memie, no. Kiedy, kiedy masz Alzheimera, kiedy szukasz informacji w Google i okazuje się, że wszystkie linki już są kliknięte.
Fioletowe.
Tak, fioletowe. A jak brzmi wasza definicja prawdziwej miłości? Ja nie mam chyba takiej definicji, ale wydaje mi się, że przede wszystkim trzeba być e, e, wiernym, a po drugie e, jednak na dobre i na złe. Dlatego, że ja to bardzo często obserwuję y, u innych, jak się związki rozpadają, że dopóki jest fajnie, to jest fajnie, a jak zaczynają się jakieś schody, to już y, nie jesteś potrzebny. I dla mnie to jest y, Tu pewnie nie można przeklinać, nie? Dobra, to nie będę. A no po prostu dla mnie to jest świństwo, jest to nieuczciwość. I jakby nie po to przysięgałem y, najpierw w tym Pruszkowie, <laughs> a później jeszcze w tym kościele razem z tobą przed naszymi rodzinami, e, żeby później to łamać. E, a jeszcze tym bardziej to łamać w momencie, kiedy jest jeszcze dwójka fantastycznych dzieci, e, na które wszelkie nasze takie poważne i ostateczne decyzje mają niebagatelny wpływ na nie teraz i na ich przyszłość.
Mhm.
A wiem, co mówię, bo sam jestem z rozbitej rodziny e, i kiedyś sobie przysiągłem, że stworzę rodzinę zupełnie inną niż ta, w której ja się wychowywałem. E, no i póki co mi się udało. Oczywiście nie jestem w stanie powiedzieć, czy to dowiozę. E, będę w stanie prawdopodobnie dopiero na łożu śmierci, ale spoko, spoko. Mm, czuję, że zostanę młodym wdowcem. <laughs>
Dziękuję ci, kochanie, że masz, masz już na mnie plan w tej relacji. Dziękuję, to jest piękne.
A wiesz. Tak, <clears throat> dobrze. Mm, co lubicie najbardziej w sobie nawzajem? No ty już mówiłaś o tym seksie. Ale możesz to powtórzyć.
A ty, a ty, ale jak się tak, jak się spozycjonowałeś od razu.
O,
A chciałam o czymś innym, już tam to zapamiętałam, zapomniałam. To jakby to chodziło o to, że ja jestem dobra w tym seksie, a nie, że ty.
muszę nogę wyprostować.
Że jestem tak, że jestem tak dobra, że jakby ciebie nie potrzebuję, wiesz, o co chodzi?
A, no dobrze. Nie no, proszę bardzo. Ladies first.
Nie, ja mam być pierwsza, tak? Co lubicie w sobie nawzajem?
No, no, come on.
Yy, to, że dajesz mi ogromne poczucie bezpieczeństwa, to jest dla mnie podstawa w ogóle tego, że ja się tak rozwinęłam w swoim życiu. E, bo to poczucie bezpieczeństwa jest dla mnie kluczowe. Em, I to, że m- zawsze mogę na ciebie liczyć i to, że mnie ratujesz w wielu sytuacjach, różnych, biznesowych, życiowych, y, każdych. E, y, że jesteśmy tak ze sobą zgrani i, e, i to poczucie humoru mamy takie wspólne. Em, to lubię w tobie bardzo. E, lubię, kiedy razem spędzamy we dwójkę czas. To wtedy jest fajne, bo jakby cały czas ta przyjaźń też jest dla nas bazą. I bardzo, bardzo...
We dwójkę.
We dwójkę, bez dzieci.
Sorry, chłopaki.
Tak, bez dzieci. O, znalazłam ten paproszek w końcu, słuchajcie, który mi przeszkadzał. Yy, tak, lubię, lubię z tobą spędzać czas po prostu. E, a to chyba po tylu latach to jest spory, spory wyczyn. Z twoim trudnym charakterem. Nie no, mimo twojego trudnego charakteru bardzo cię lubię. Jesteś spoko. Odznaka jesteś spoko. Jesteś w porządku. O, odznaka jesteś w porządku. Mm.
Eee, jakie było pytanie?
Co we mnie lubisz, no?
<laughs> Słuchaj, mm, ja najbardziej w tobie lubię jedną rzecz i to jest taka rzecz, o której zawsze marzyłem, yy, ale najbardziej.
Dawaj. No. A.
Najbardziej. A to się roz, roz, rozchodzi, no wiesz, tam możemy o tym seksie. No, no, ale nie, ja zawsze chciałem, um, i, jak pamiętam, marzyłem o swojej przyszłej miłości, żonie, jak byłem i z małym chłopcem, i potem nastolatkiem, i jeszcze na studiach, to miałem obraz niesamowicie inteligentnej, e, wyzwolonej kobiety, również bardzo pięknej, e, ale ona miała jedną cechę, na której zawsze mi zależało.
Nie.
I to jest to, co w tobie najbardziej lubię. Że jesteś i do tańca, i do różańca.
O.
To jest tak fantastyczne, mieć z jednej strony wielką miłość, romantyczkę, taką kobietę, którą trzeba czasami też przytulić, pocieszyć, zadbać o nią, e, a, ale też która na przykład potrafi zadbać o ciebie, która potrafi być taką piastunką w domu i stworzyć też fantastyczny dom nie tylko dla was, ale też dla dzieci, ale też taką dziewczynę, która... No właśnie, wiecie, jak myśmy się poznali, to nie było baru w Warszawie, na którym Marta z koleżankami by nie tańczyła o trzeciej w nocy.
Musieliście to wiedzieć, oczywiście to jest kluczowa informacja o mnie.
To jest kluczowe, tak, ale właśnie o to chodzi.
<laughs>
No ty jesteś, my jesteśmy oboje takimi imprezowiczami już obecnie na emeryturze, ale, ale bardzo imprezowaliśmy. Mieliśmy takie dosyć rock'n'rollowe, bym powiedział, tą, tę młodość. Może też dlatego teraz już jesteśmy tacy spokojni i wyciszeni. Ale to powoduje, że do teraz się potrafimy hardkorowo zabawić i, i, i myślę, że to też jest bardzo fajne, tak? A później potrafimy wrócić do naszych obowiązków i jest wszystko super. No.
Dziękuję, to bardzo miłe, co powiedziałeś.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że hardkorowo to znaczy dwa drinki i spać.
Tak, to w tym wieku.
Tak, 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 to już wiecie.
Mhm.
No. No, to by było na tyle. Czy tam coś jeszcze jest?
Nie, to wszystko właśnie. Ale takie to było miłe sobie pogadać na ten temat.
No. Nie.
Tak na co dzień nie mamy czasu.
No, widzisz.
Padło wiele pięknych słów. Gratulacje. Y, Poradziliście sobie z pytaniami od serca,
Słów glamour.
Yes. <chuckles>
więc czas na część drugą, czyli szybki, ale bezkompromisowy test zgodności.
Mhm. Dobrze.
Gotowi?
Dobrze.
Kto ma lepsze poczucie humoru? Kto wcześniej wstaje? Kto później kładzie się spać? Kto częściej gotuje?
Ja. <chuckles> Ostatnio ja.
<laughs> Jest kłamstwo, przestań. Co ty gadasz?
Zrobiłam rosół jogurkową ostatnio.
Wie ze słoika.
Nie, ugotowałam.
<laughs>
Kto częściej imprezuje?
Mhm, tak.
Kto pierwszy powiedział kocham cię?
Ja. Ja, ja.
Było widać ten palec? Do, do kamery bardziej.
Tak. <chuckles>
Kto lepiej całuje? Kto częściej decyduje, jaki film lub serial będziecie oglądać? A kto częściej zasypia oglądając film lub serial?
Kto wydaje więcej pieniędzy?
Na przyjemności ja.
To jest ciężko powiedzieć.
No tak.
Bo tak na co dzień to Marta prawdopodobnie, ale znowu ja decyduję o tych większych i grubszych wydatkach z reguły, więc ja jestem w stanie y, jednym wydatkiem rozwalić jej
Ja tak pomalutku, a Janek dużo. Y, raz, a dobrze.
dwudziestoczteromiesięczny budżet.
<laughs>
No.
Kto pierwszy wyciąga rękę na zgodę?
I
Mhm, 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 tak.
tak, tak, tak. Ja.
Ja muszę być przeproszona zawsze. No hello, tu jakby nie ma innej opcji.
Zawsze, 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 zawsze. To jest jedna z najwię- to jest jedno z największych osiągnięć naszego związku, do którego doszedłem mniej więcej po dziesięciu latach, także nie jestem jakoś wybitnie kumaty. Mianowicie, że dla świętego spokoju idź, przeproś, po prostu yy, duma w związku.
Trzeba mnie przeprosić. Ale robi to tak wiarygodnie, że, że daje radę.
Tak, tak, tak. Do teraz, to, teraz mogłabyś powiedzieć, przeproś ją, ja pójdę i przeproszę.
No właśnie mamy bardzo mało y, takich ym, sytuacji, w których moglibyśmy o tym opowiadać, a okazuje się, że w sumie dobrze, bardzo dobrze, bo ja oceniam nas bardzo wysoko.
Ja w ogóle jestem taki pod tym względem skromny, bo myślę sobie, że kogo by to miało interesować, każdy coś tam ma w swoim życiu, też jakiś związek i tak jakbyśmy tak wszyscy opowiadali o naszych związkach, to tylko o tym byłoby rozmawiane.
Taka... No tak.
Natomiast nie mam problemu.
Ale biorąc pod uwagę staż naszego związku, to w sumie możemy być już trochę inspiracją. Boomerską, bo boomerską, ale jednak inspiracją. I myślę, że nam dobrze poszło.
Ja myślę, że w, jak, jeżeli chodzi o robienie kariery jako inspiracja, to myślę, że dużo większą jednak byśmy zrobili, jakbyśmy się rozstali.
No myślę, że tak, myślę, że tak.
No.
Ale t- też d- bardzo takim dobrym tutaj.
Niestety obecny, w obecnych czasach niedobrze się klikają stałe związki, dużo lepiej się klikają rozwody, rozstania, jakieś takie, wiecie, afery, a jak jeszcze można mm, zrobić jakieś większe świństwo, to, to już w ogóle jest super.
Tak. To le, to super. Tak. Ale też podoba mi się, że nie rozdrapaliśmy żadnej starej rany. I nie wypominaliśmy sobie orężady z y, podstawówki.
Orężady z komunii, tak, tak, tak.
Tak, tak.
No, ale my, bo, bo my generalnie staramy się unikać ruminacji i tego typu rzeczy.
Klasa. Tak, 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 tak.
Tak. Myślę, że higiena, tak.
Higiena kłótni. Mówi wam to coś?
Higiena kłótni.
Nauczyliśmy się też tego.
Tak.
Myślę, że dobrze nam poszło.
No.
Piąteczka.
Nie najgorzej.
Też, że tak. O, dobra.
Nie!
Jeszcze raz.
Yy.
A, że tak, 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 tak.
Tyk, tyk.
Puf, a, że tak, że szybciej. No to prawie umiemy.
Dziękuję wam bardzo.
Dzięki.
My dziękujemy również.
<laughs>